Witam Was serdecznie w trzydziestym szóstym etapie Zagrajmy w Rune Solblindi Dark Dwarf Citadel. To jest przedostatni etap w krainie krasnoludów. No to jest cała ta huta. Julu. Tu gdzie pracują i palą w ogniu. Już po Julu. Co tutaj mamy? Krasnoluda, tak? Heh, co ty kurwa ćwiczysz, skurwielu? Obciąłem ci łeb i rozerwałem na strzępy. Co on w ogóle próbował zrobić? Trzeba unikać ich ciosów właśnie w ten sposób. Oj. Heh. Co my tu mamy? Kolejny jakiś gubuś z pochodnią. Zaraz do niego pójdę. A tu jakaś zajebista tarcza jest. Battle chyba Dwarf. Coś tam. Dwarven Battle Shield, no. Tylko że ja mam dwuręczne miecze, to mi jest niepotrzebne. On je automatycznie wyrzuca. Jola. Heh. A ci ściąłem łeb. Pięknie. A, to jest ta wielka, ogromna, wielki, długi, ogromny ten korytarz. Prawie nie ma tu przeciwników, chyba w ogóle ich nie ma. A tu się otwiera te okna tymi dźwigniami. Jaszczurkę sobie zjem smaczną.
Tutaj będzie boss chyba. Wielki mechaniczny król krasnoludów. Trzeba będzie go pokonać. Pierwszy boss w grze. Znaczy jeszcze nie tu, bo, ale w tym etapie na pewno, na samym końcu. Ale jeszcze nie teraz. Jena Sikaminos. Hm. I tak nie rozumiem, co wy tam pieprzycie. Będą teraz wszyscy na mnie szli. Yeah. No chodź tu, skurczysynu, widzę, że jesteś. Yeah. <laughs> Skurwysynu. Tam na dole jeszcze, kupusie. Dzidziusie. Yeah. <laughs> Kurwa. Co jest z tymi drzwiami? O kurwa. A, tu je Odyn podpali wszystkich. No tak. Częściowo ich sam zabiłem. W sumie to ja bym ich wszystkich pokonał. Pooraliby mnie nieźle, ale bym ich pokonał.
This indulgent structure is new. It seems the Dwarf Lord has built a temple to himself. And dwarves are indeed excellent smiths, but without their leader they will scatter in fear, and their use to Loki will be at an end.
Tak. Tak, Temple Loki będzie, ta kraina Loki po krainie krasnoludów.
Seek out the Dwarf Lord within, Ragnar. Destroy the creature vain enough to appoint himself a who crippled his entire army.
Do zamku Lokiego będziemy wchodzić. O, rozwali mi ten. Przejście zrobi. Szkoda, tu żadnego żar żarcia nie ma. No i tam trzeba będzie teraz skakać. Teraz się będą fajnie te skały układały. Trzeba będzie po nich przejść.
Zapiska w razie czego. Gdybym spadł, nie daj Boże. A tego bym na pewno nie chciał. You consumed lizard. Skonsumowałeś jaszczurkę. Ja mam lepszą broń od was. Yeah. <laughs> Sukinsyny. A tam chyba nic nie ma przy tych drzwiach. No. Pełno tych jaszczurek, tego mięsa. Kurde. No uwaga na te kolumny, bo to one są zdradzieckie. Co, otworzy się samo? Samo się otworzy. No idą gogusie i mechaniczny krasnolud. O, ładuje tymi kulami ognistymi. Już dwa ciosy i... Ha, ha, ha. Je. Tylko nóżki zostały dymiące. To jest otwarcie bramy. A i tu się zbliżamy do bossa. No tak jak mówiłem na początku odcinka. Tu będzie kupa jeszcze obstawy. Będzie sporo walki. No, jak zwykle. W ogromnej hali.
Jibapo.
Chibapo, it's here. No właśnie. Lord's Hall jakiś.
Koda. Ora Artano.
<laughs> Przydałaby się runa Bloodlust.
Już. Najlepsze bronie mają. Sama mi wzrośnie bunkers. O, już mam. Niepotrzebne mi jest. Jeden cios po krasnoludzie. Aha, ty to, co ty to robisz w ogóle? Ha, ha, ha. Już ich nie ma. Już wszystkich zabiłem chyba. Mięsko tylko lata. Hehehe. No nic mi już więcej niepotrzebne jest. Jeszcze tutaj tylko sprawdzę, co jest. Nie ma. Wszystkich wybiłem w pień. A boss jest prosty do pokonania. Początek jak grałem w grę po raz pierwszy, to nie wiedziałem, ale mogę wam pokazać. Znaczy jeszcze nie tutaj, bo jeszcze tu będzie starcie z tymi robotami. Z wyskoku ich najlepiej walić. O, już. Jeb. Zrób. Tu już lasery są, to już wiadomo, że wejdzie ten boss. No, widać pod spodem jakieś zasilanie. On tu jest. Mówi coś. Tak, pogadaj sobie, pogadaj. <laughs> No, tu widzicie tego bossa wielkiego. I trzeba szybciutko w portal wejść. O, już ładuje. I teraz trzeba wchodzić w te portale i znajdować podniesione dźwignie i je wciskać. Przeciążać system tego wielkiego robota, króla krasnoludów. O, i tam trzeba wchodzić, gdzie się portal otwiera. Gdzie się on otwiera. O, bardzo mocno wali.
Trzeba się chować za tymi kolumnami. Fakt, że są jaszczurki, ale ich jest bardzo mało. O, prawie by mnie trafił. O, tam się otworzył. Rzeczywiście. Zapis, w razie czego. I tak trzeba łazić i przestawiać te dźwignie. A, jeszcze raz loading. <laughs> Szybko ładuje. Dobra. Tam się otworzyło. A to ja sobie jaszczurkę wezmę. No. Jaszczurkę wziąłem. Cholera. To już jest końcówka poziomu. Jedzibo. O, już po nim. Przeciążyłem ci system, skurczysynu. Złoty portal trzeba wejść i będzie koniec poziomu. Tak.
Fed by the countless souls of hell, armored by the treacherous dwarves, and led by your blood enemy, Conrak has guided Loki's armies to your village and its last remaining runestone.
A jeszcze nagram tą scenkę i kończę odcinek.
If it is destroyed, my hold on Midgard will be so weakened that Loki might free himself and unleash Ragnarok. Be strong, Ragnar, for the final confrontation approaches, and you fight not merely for your village, but for God and mortal alike.
Jasne, że tak.